Siemano, tutaj gramy i dzisiaj ze mną jest Endek.
Witam.
I nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to uwaga, w poniedziałek zostaniecie zapytani z każdego przedmiotu, jaki macie. I przykładem na to, żywym przykładem jest Endek, który pod ostatnim odcinkiem nie zostawił łapki w górę, ponieważ mówił mi na TeamSpeaku. I powiedz mi, ile razy zostałeś w szkole zapytany, ile jedynek dostałeś w ciągu jednego dnia?
No niestety nie było to zbyt mądre, żeby nie zostawić łapki w górę. Miałem 8 lekcji, 8 razy jestem zapytany. Dostałem 8 jedynek, nie zdałem do następnej klasy. Teraz kibluję, więc no naprawdę musicie zostawić tą łapkę w górę, inaczej no nie może, już możecie nie mieć internetu do końca życia, więc no bardzo polecam.
No właśnie, więc widzicie, że się opłaca stawić łapkę w górę, więc łapka w górę i oglądamy. I jeszcze ogólnie, jakbyście nie wiedzieli, to oczywiście gramy na najlepszym serwerze na świecie, czyli jakim?
rgmc.pl, najlepszy serwer na świecie.
No dokładnie, polecamy.
Polecam.
Wers IP macie w prawym górnym rogu, gramy na trybie Survival 1.15.2. Ale ogólnie też w piątek 7 lutego o 18:00 startuje megadrop 1.8, więc jeżeli nie lubicie Survivalu 1.15, to w piątek, w piąteczek będzie megadrop o 18:00. Również macie to w prawym górnym rogu. Tak więc, no, nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Dobra, no to jesteśmy już na ferajnie z Endkiem. No i, no dobra, no i pierwszy tutaj, na pierwszy rzut ognia, poczekajcie, tylko czat sobie jeszcze tutaj opnę.
Witam. Ognia.
No, rzut ognia, rzut miecza.
Oka dał mnie.
Oka, no, <laughs> na pierwszy rzut oka pójdzie nasza ferajna, bo ogólnie mamy tutaj ferajnę, jest to gildia OVR. Jest to nowa ferajna, ponieważ teraz na ferajnie każdy, ale to każdy dostaje taką działeczkę. I dzięki temu właśnie nikt nie będzie wam grifował, ponieważ ta działka jest tylko wasza. Jeżeli to oglądacie i również chcecie dołączyć do naszej ferajny, to wystarczy, że wejdziecie na serwer. IP macie w prawym górnym rogu rgmc.pl na wersji 1.15.2 i napiszecie na czacie over lub endek, dodajcie do ferajny. I my wtedy was dodajemy do ferajny i robimy wam taką działeczkę, dodajemy was i macie elegancko z nami ferajnę. I my również będziemy mieli tutaj sobie domeczki jakieś się sobie wybudujemy, więc no naprawdę bardzo się opłaca tutaj z nami grać. Więc dobra, więc zaczynamy. Na początku działki. Pierwsza działka to działka Filipka. No Filipek, no co nie sądzisz o tej działce?
No tak. Znaczy, no nie wiem, co mam tak sądzić, że tak powiem.
No taka, no nie bądźmy szczerzy, gdyby miała dach, to może by coś nawet spoko było, ale ona nie ma dachu, więc myślę, że tutaj od razu idziemy dalej, bo to nie wygra.
O jedną rzecz trzeba naprawdę poprosić. Proszę, zbudujcie obok swojego domku jakąś farmę, jakieś ognisko czy coś, to tak ładnie wygląda. Zaraz w sumie zobaczycie, jak te ładniejsze działki będą i no zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak działka jest ozdobiona, a nie tylko kloc na środku.
No tutaj kolejna działka to jest Decepticon, tak zwany jakiś mechanizm, więc tutaj też idziemy dalej.
Kolejna działka to działka Gracjana. Gracjan w sumie pomysłowy jest, ale myślę, że to jest jeszcze niedokończone, tak szczerze mówiąc.
On chciał chyba tak myślę taką kulę ze szkła, tak jakby na takich kurde pilarach zbudować, z tego co widzę.
No weź trochę sobie bliżej mikrofon w ogóle.
A, dobra. Lepiej?
Powiedz coś.
Halo?
<laughs> Trochę za głośno.
Dobra, tak będzie lepiej.
Dobra. No i no, tutaj chciał sobie coś zbudować, ale jeszcze chyba nie skończył. No nie, na pewno nie skończył. Dobra, więc idziemy dalej. Tutaj w sumie taki fajny zamek, ale on też nie ma takiego wykończenia. Co sądzisz w tym zamku?
No też kurde taki, no to jest tylko cobblestone, no dajcie coś ładnego, nie wiem, jakieś... No przynajmniej w środku coś zrób bot. Albo to bota jest działka, on już ma spitą działkę tam. No.
No, ale to jest jego stara, ale no jakby miał tutaj coś, to by było bardzo fajne. Kolejna tutaj działka. Działka Aduni.
Bardzo ładna, ta mi się podoba, ta mi się całkiem szczerze mega podoba.
No, bo ona tutaj ma taki basenik.
I zobaczcie, nawet takie bambusy i te kwiaty, dwa, już jakaś ozdoba na zewnątrz i o wiele ładniej wygląda działka.
No to działka jest naprawdę fajna. Więc dobra, pokażemy wam jeszcze tutaj może wnętrze tej działki, bo właśnie ona ma nawet takie spoko wnętrze, gdzie tutaj poleciałeś.
A, na GM3 jestem.
Dobra. I tutaj ma nawet taki spokojny, tutaj ma takie łóżko sobie eleganckie, jak w willi. Tutaj jakiś gracz kamuflagę tutaj, trzeba mu zamknąć drzwi. Tutaj ma basen, więc no działka jest naprawdę ładna, ale myślę, że też brakuje tylko kurde takiego efektu wow, jakby jakiś dach ładny zrobiła, na przykład drugie piętro.
No, to prawda, prawda, mega.
Te kaktusy, te bambusy w sumie też tutaj nie pasują jako do działki.
Czy ja, mi się tam podobają, jeżeli o mnie chodzi.
I tak, no mi akurat, według mnie nie pasują do kwarcu. Dobra, następna działka to działka Justynki.
Super.
No tutaj mamy, jak widzimy, cud techniczny, 4 pilary.
Ale są ozdoby, typie, są ozdoby.
Jest kwiatek, więc myślę, że ta działka bez problemu pierwsze miejsce wygra.
Dobra.
Dobra, lecimy dalej. To tak jakbyśmy się cofnęli tak w czasie o 5 lat, to bardzo dużo takich działek by było. Więc idziemy dalej.
Nawet te okna.
No <laughs> i to, co to ma być, no?
<laughs> Patrz.
To być działka top 1?
Te zobacz jakie okno, patypie, jakie efekt 8D.
Gdzie? O, 8D tutaj, widzimy 3D ogarnął efekt.
W rogu.
Piękne, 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 panie Alan Plewka.
<laughs> A ty tam siedzi się kąpie.
Adi tutaj kąpiel bierze, więc tutaj nie pokażę, bo mnie jeszcze YouTube zbanuje za tutaj nagość pana Diego.
Dobra, chodź.
Zwłóczni go, idziemy dalej. Tutaj jest jakaś działka, nie, ktoś, a nie, jest.
Dżungla.
Peru, no Peru sobie taką wizję widać, że to jakieś dziecko dżungli jest raczej.
Dziecko lasu, dziecko lasu.
No, dziecko lasu, widać tutaj od razu na pierwszy rzut oka, sam tutaj las, same bambusy. Nie wiem, może też mieszka w jakimś bambusie, w domu ma hodowlę bambusów, kakaowców i w ogóle. Dobra, idziemy dalej. Dalej jest działka pana pilota Gmlyszy.
Bardzo ładna. Mi się podoba.
No ta bez kitu według mnie jak na razie, według mnie najładniejsza działka, jaką na razie widzieliśmy.
Mega. Tak, jak na razie to się zgadzam.
Jak na razie według mnie ona ma pierwsze miejsce, bo sami zobaczcie, jak ona wygląda z zewnątrz. Naprawdę jest według mnie piękna. Dodatkowo, co pokaż wnętrze?
Wiem, bo Steve'ki za nami biegają.
Dobra, no wnętrze ma tutaj ogarnięte, gdzie ma balkon?
Tutaj fajny balkon. Tu masz, jaki fajny balkonik, ma widok na kloca obok.
<laughs> Widok na kloc obok. Tutaj ma też, a nie, tutaj ma też kolejny. Naprawdę fajna działka.
Mega mi się podoba.
Ładna. Jak na razie pan pilot Gmylszy pierwsze miejsce. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Kolejna działka to działka nie wiem kogo, ponieważ zniszczył tabliczkę i jest to działka z kwarcu i z bloków diamentów. <laughs> Więc no, typek sobie na bogato zrobił tą działkę na pewno. Ale no nic tutaj nie ma za bardzo, więc no idziemy dalej. Nawet nie wiem, kogo to jest. Kolejna działka Petrosa? Ej, to mi się podoba.
Bardzo przyjemna, bardzo przyjemna.
Ta działka mi się również podoba, zresztą takich jednych z lepszych w sumie. Co ona tutaj ma w środku?
No tak nie za bardzo coś, ale na zewnątrz ma bardzo ładne. Zobacz, tutaj jakieś ognisko, zobacz.
No, tutaj ma kwiatki, ognisko, o. No takie, to jest naprawdę bardzo ładne.
Mega przyjemne.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj nie ma nic. Tu jakiś rolnik z krwi i kości widać na polu, codziennie pracuje. Jeszcze ma nick <laughs> taki, że no, bardzo dziwny.
Biały murzyn.
3, 2, 1. Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu jest coś. Tu widać gnomek Pol sobie, nie wiem, co to ma być.
Epoka kamienia łupanego, dom w stylu.
No, to tam jeszcze ma tutaj portal do Netheru, jakieś bambusy małe. O, to jest ładne. Pandziorek, nie no, dobra. To jest Decepticon, to jest działka styl Decepticon.
Czy ja wiem, czy ładne? Patrz co, to jest kopalnia. Powiem, kopalnię sobie wywalił na działce.
Gdzie? Pokaż. <laughs> Jaka kopalnia tutaj, wszystko z Netheru, widać. To jest jakimś fanatykiem Netheru.
Jezu.
Cały pokój zawalony Netherami.
Tepam się przez przypadek do Netheru.
<laughs> Tepnąłeś się tam?
No, dobra, wychodzę.
Do tej działka tak, no, mi to przypomina jakiegoś Transformersa.
No, ten dach.
Ta działka wygląda, jakby zaraz miała się zamienić w samochód i odlecieć.
Nie, typie, ona wyrośnie następny dom. Patrz, typie, na dachu już dirt gotowy, żeby posadzić.
<laughs> Tutaj dom będzie sadzony, to będzie dom, kurde, wielu domów. O, to jakaś ładna działka, widzę. Kogo to działka? Działka Hard Knocka.
Hardest knoka.
Hardest Knock.
Bardzo ładny. Mi, kurde, jest nawet spoko, mi się podoba bardzo.
No, myślę, że ta działka może konkurować z tą jak na razie, na ładniejszą pana pilota nawet. Bo w sumie ona też jest taka ładna, przytulna. Taka bardzo fajna, dobra, dalej. Co to kurde jest? Chmurka i ty. To wygląda jak jakiś Herobrine tutaj chyba normalnie zamieszkuje.
Oj, ale ma piwnicę, pa.
Niestety nic nie ma w tej piwnicy.
No.
Tak jakbyś sobie kupił domek, zrobił dziurę w podłodze i w piasku tam sobie piwnicę zrobił. Dobra, idziemy dalej.
War. Ty, bo my tu w ogóle, typie, ominęliśmy tych działki, pas z przodu tu.
Mieliśmy działki? A no faktycznie, dobra, to zacznijmy od może pierwszej, czyli tej, to tam idziemy dalej.
Naxeo.
Tutaj farma. O kurde, jaka ładna działka. Działka Naxej, o dobra.
No.
On ma najładniejszy teren, najładniejszy ma ogród.
Nie no, On się popisał tutaj. No, naprawdę, to jest mega.
No, bez dwóch ma najładniejszy ogród tutaj.
On tu mega dużo detali, że patrz, tutaj ta droga, tutaj ognisko, tutaj jakieś ule dwa, tutaj jakiś mały ogród, tutaj farma, drzewo, na drzewie lampka, to jest mega. Dzwonek do drzwi.
No, pokaż wnętrze.
Wnętrze też ma kozackie, nie wiem.
No takie małe, dobra, ma tutaj... Nie, tutaj nie ma piwnicy.
Według mnie ona pobiła tamtą działkę. Według mnie ta jest top 1.
No, według mnie w sumie też. Tutaj może domka nie ma 10 na 10, ale domek wraz z innymi elementami się bardzo ładnie komponuje. Wszystko tutaj pasuje tak jakby.
Wszystko pasuje do siebie. Ma farmę, ma jakieś drzewko, ma jakieś ule. No, na razie ta działka jest najlepsza. Ta działka na razie wygrywa ocenianie ferajny. Tutaj zrób over, rób piosenkę, to ja dam 5 like ci.
<laughs> O nie.
Lajko to jest pytanie. Kolego Herobrine, ja niestety nie zrobię piosenki, może kiedyś, ale na razie nie. A suba możecie dać. A co do twojej działki, to jest taka płaska i jeszcze nie dokończona chyba.
Nie wyzywaj, co?
Dobra. Nie wyzywam to, co to jest. Ciastka, chyba drewna mu nie brakowało, patrz, i musiał inne drewno użyć, biedny. Nie stać go było.
Może to po prostu część jego designu.
Bez kitu. Co tu mamy? Tutaj mamy szklarnię.
<laughs> Ale pa, zobacz, to jest fajne akurat, że taki bambus tu rośnie i takie schodki na bambusa, zobacz.
Typo szklarnię buduje. No według mnie wewnątrz to bardzo fajnie wygląda, bo on ma widok na wszystko obok.
No, to prawda.
Ale za to z zewnątrz to nie wygląda ładnie, ale wewnątrz jest bardzo funkcjonalne, że tak powiem. Ale nie wygląda ładnie. No tutaj ma podziemie, tutaj nic nie ma za bardzo.
Portal.
Więc z zewnątrz jest tak średnio, ale środek jest bardzo epicki dla niego. Dobra, dalej. Tutaj taka fajna, taka mała, przytulna według mnie.
Przyjemna.
Według mnie jest przyjemna, ale nie jest najładniejsza, bo jeszcze...
Jest bardzo, bardzo ciasno w środku, tyle powiem.
No, strasznie ciasno, ja bym nie chciał mieć takiego domu. Dobra, idziemy dalej. Ło, Lord Test! Tutaj widzę, próbuje on połączyć obsydian z liśćmi. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
<laughs>
Myślę, że to jest naprawdę słabe połączenie, ale według mnie fajne jest.
Ale
Patrz tutaj, co zrobił sobie obok działki.
zobacz, jak on dumnie reprezentuje tą działkę.
No widać...
Stał tutaj, no nie no, naprawdę, Lord Test. On się cieszy ze swojej budowy.
No on jest dumny ze swojej działki. Środek ma nawet taki spoko, taki trochę... Nie ma tu designu, to przypomina mi bardziej taki megadrop, taki kuboid, środek.
No, pod PvP na Ferrari się zbudował typek.
No ale tak z zewnątrz pomysłowa jest działka i bardzo ciekawe połączenia stosuje.
No, fajnie, jeszcze może jakby okna jakieś coś, no nie wiem, nie mam pojęcia, co o tym powiedzieć, tak szczerze.
No ale według mnie tak nieładne. Dobra, idziemy dalej. Sąsiadom wstęp wzbroniony, działka Kapitan Gat.
Dobra, to zniszczymy od razu.
Co napisało?
Tam brzydkie słowa.
Dobra.
Obrażające Maltiego. Nie można, tak?
On nie dokończył niestety działki, no.
No niestety Kapitan Gato bardziej się skupił.
Kapitan Gato, ale ma mojego skina, więc bardzo fajny, fajny. Normalnie pierwsze miejsce, nie no, oczywiście żartujemy. Nie dokończyłeś, Gato. OX również nie dokończył i to chyba była cała ferajna nasza.
Tam jest jeszcze jedna działka, premium.
A, jeszcze działka premium.
To też warto wspomnieć.
Kurde, on jeszcze nie dokończył.
Nie dokończył, ale to będzie coś ładnego. I jestem pewny, że teraz jak ten odcinek wrzucimy, to może za jakiś tydzień wrzucimy następny i ta działka będzie kozacka.
No, za tydzień ocenianie kolejne, albo może nawet mniej i tą działkę ocenimy na pewno. Ale dobra, tak to już były wszystkie działeczki na naszym kuboidzie.
Idę o zakład.
Dobra, tak więc teraz ocenianie gildii kuboidowych. Otóż trzecie miejsce, od trzeciego zacznijmy. Pierwsze miejsce, ten się Downiędek, zdobywa Kuboid gracza Hardes Knock i ty. Trzecie miejsce, ponieważ naprawdę to jest bardzo ładny kuboid, ale brakuje mu na przykład dachu, mu brakuje, co tu jeszcze brakuje według ciebie na przykład, aby pierwsze było?
Ja bym tutaj dał jakieś drugie piętro, zrobiłbym to troszeczkę wyższe i dał drugie piętro, ewentualnie jakiś komin, ewentualnie więcej detali, by było, na racie by zajął drugie miejsce imo.
No jakiś taki ładniejszy ogród, bo tutaj tak w sumie to jest takie po prostu tutaj o z tyłu domku, tak poukładane aby było, ale nie tak aby było ładnie.
No jakby ten domek troszeczkę do tyłu dał i ten ogród do przodu, tak przed domkiem, o wiele ładniej.
No, o, to by no, było 100 razy bardziej ładnie, ale dobra, trzecie miejsce jest. To więc jako nagrodę, chodź tutaj. Zrobimy tutaj skrzynkę, zamkniemy tutaj drzwi, aby Steve'y się nie dostały.
Jestem. Pa, jak nawalają, inwazja zombie.
<laughs> Przez okno patrzą. Steve'y.
No, stawiaj, stawiaj.
Zrobimy tutaj skrzyneczkę z tabliczką, tabliczka i jaką nagrodę mu dajemy?
Ja mu wrzucę może... Dobra, damy mu może blok diamentu. Damy mu... Albo inaczej.
Jeden blok? Co ty?
Dobra, no to damy mu tak z 3 bloki. 28 diamentów za trzecie miejsce, myślę, że będzie dobrze.
Dwa, tak, dobra. Teraz trzeba jakoś stąd wyjść. Albo to po prostu się tepnę już na drugie, dobra. Home 2. I tak więc teraz drugie miejsce. Jest to gildia pana pilota Gchmlysz.
Hgmlsz.
I on ma taką działeczkę. Według mnie naprawdę jest bardzo ładna i jak dla mnie tutaj brakuje jakiegoś ogrodu takiego i zieleni trochę.
Tutaj na lacie bym mógł jakieś ognicho albo coś tutaj, patrz, w tych rogach tutaj, jakby tutaj coś dał, tutaj w tym rogu, w tamtym rogu, to i ten kurde, ten, wiesz, przód jest przepiękny, ale tył, no...
Poka tył. No tył tutaj tak... No tył na pewno by nie zajął pierwszego miejsca, gdyby to było przodem. Gdyby tył był przodem, <laughs> ale tył nie jest przodem. A tutaj jest naprawdę ładnie i środek również ma piętro, ma balkony, więc myślę, że drugie miejsce zasłużone, tak więc tabliczka za drugie miejsce.
On w ogóle jest w piwnicy swojej, patrz.
Jest piwnica?
Jest w piwnicy.
O, jest nawet piwnica, więc drugie miejsce i co mu tam dajesz tutaj? Tutaj jest, tutaj.
Dobra. Aha, dobra, to tak, to ja mu dałem za trzecie miejsce, poczekaj, bo on otwiera stywki, wchodzą.
I co on dostaje? Bot przyszedł, idź stąd.
Dobra, to w takim razie, jeżeli trzecie miejsce dostało 3 bloki diamentów, to on dostanie tych bloków 6 aż.
Wyproś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 bloków diamentów, to jest 6 razy 9, to jest 63, tak?
Tak. Dobra.
I stak diamentów dostał i ewentualnie możemy mu jeszcze coś dorzucić za te drugie miejsce. Możemy wyłożyć tą skrzynkę blokami złota.
No, myślę, tutaj pokażę tutaj, jak to robisz, aby wszyscy widzieli, co dostał, aby nie było podejrzeń, że oszukujemy.
Zrobimy tak.
No, więc naprawdę bogate nagrody, warto budować ładne kuboidy.
Super.
I teraz miejsce pierwsze, Home 1. I jest to działka pana Naxeo.
No,
Według mnie, no, według mnie całe miejsce zagospodarował naprawdę bardzo dobrze.
bez dwóch zdań.
Tutaj cała działka jest wypełniona i nie jest to wypełnione tak, że na odwal, tylko wszystko do siebie pasuje, wszystko się tak jakby komponuje w ten jego domek.
Nawet ma taki detal jak głupi dzwonek do drzwi, no niby nic, ale to naprawdę też podwyższa ocenę, bo pomyślał o tym.
No, naprawdę. Ta lampka na przykład tutaj na drzewie. No kto by pomyślał, że dać lampkę na drzewie? No tutaj tyle daje, no kurde. Taka charakterystyczna lampeczka.
Nawet są jakieś tutaj, nie wiem, za domem jakieś bloki słomy. Komin, nawet o kominie pomyślał, no.
Komin, wszystko, no naprawdę.
Ognisko się pali, które pasuje do terenu. Chodź tutaj do środka. Szybko, tepnij się do mnie.
Jestem. Zamknij.
Dobra, Jezu, jak tu się zebrali.
Jak nas gonią?
I w środek, no domku nie ma dużego, ale również jest on ładny, no. Ma tutaj jakieś piecyki, tak tutaj widzimy komin jest, nad nami jest też komin, tutaj jest taki komin do palenia. Więc dobra, więc robimy mu skrzyneczkę, zrobimy mu...
On już tutaj ma w sumie, patrz, on już ma tutaj pustą skrzynkę.
O, no to robimy za pierwsze miejsce i jaka będzie nagroda za pierwsze miejsce?
No to wywalimy mu w takim razie, jako że on ma pierwsze miejsce, to zrobimy mu taki manewr w takim razie. Zrobimy mu taki bardzo ładny manewr. Takie coś mu zrobimy, to jest mega, nie wiem nawet ile to jest bloków diamentów, możesz sobie policzyć. I coś jeszcze mu dorzucimy? Myślisz, że jakąś elytrę albo coś?
Elytrę?
Za to, że był bardzo taki, no, za to, że się mocno postarał na domek?
Dobra, daj mu elytrę na środku.
Dobrze, to dam mu elytrę. Elytra i resztę wyłożymy pięknie blokami tutaj złota, żeby się ucieszył i nisko pogratulować Naxeo za twój bardzo ładny domek.
Gratuluję. Szybko.
O, dobra.
Zamknąłeś?
Naxeo sobie wbił do domku, Naxeo widzimy jest online, teraz idzie do swojej skrzynki, bardzo widać się cieszy.
Idzie, no. Będzie miał elytrę, dzięki, napisał dzięki na czacie gildii. I no i takie by było ocenianie ferajny i ogólnie, no, gildie zostały ocenione. Tak więc, no to były wszystkie gildie na tym odcinku. Dzisiaj oceniliśmy tylko ferajny z tego względu, że inne gildie tam by również zajęły sporo czasu, a naprawdę nie chcemy zbyt długiego odcinka. Więc ocenianie innych gildii wrzucimy prawdopodobnie w poniedziałek lub we wtorek, jeszcze nie wiem jaki to będzie dzień, aczkolwiek poniedziałek lub we wtorek właśnie będzie taki odcinek z oceniania innych gildii, już nie licząc ferajny. Więc no. My się z wami żegnamy. Sobie tutaj z Zentkiem byłem, czyli z drugim właścicielem.
Do widzenia.
Dziękujemy, smacznie zjemy. No i zapraszamy was na serwer. Siemka. A, i możecie też napisać w komentarzach, czy się zgadzacie z naszym ocenianiem, czy może według was jakaś inna gildia była najlepsza. Czy się zgadzacie, więc dobra. Tak więc dziękuję za oglądanie, żegnamy.